Dzisiejszego. Mamy poniedziałek. Powiem Wam, że właśnie wróciłam ze spaceru. Bardzo dużo ostatnio wychodzę, spaceruję, mimo że ta pogoda nie jest taka za piękna, nie jest jakoś sprzyjająca, ale staram się, kochani, wychodzić, staram się po prostu gdzieś tam wyjść, zobaczyć co i jak. Kochani, mam nadzieję, że tutaj zbierze nam się więcej osób. Postaram się tą transmisję udostępnić. Poczekajmy. Dziś energetyka dnia dla każdego znaku zodiaku, a po tej energetyce dnia nagram byka, bo się nie zapisał. Nie wiem dlaczego, kochani, ten po prostu się byczek nie zapisał. Tutaj kilka osób pytało, Pani Milo, Pani Milo, prosimy o tego byka, a więc nagram Wam, kochani, po prostu byka. No i zaraz działamy, tylko tutaj jeszcze udostępnię i proszę, skopiujcie to nagranko i udostępnijcie w różnych grupach. Ja też tutaj poudostępniam tą energetykę dnia dzisiejszego i mam nadzieję, cześć Włodek, i proszę udostępniamy. Ja teraz też, dajcie mi chwileczkę, udostępniam, żeby więcej osób mogło oglądać. No zobaczmy, tu udostępniam w grupkach, na Facebooku, żeby nas było po prostu więcej. Kochani, będę tą energetykę dnia robiła od 12 do 14:30 prawie każdego dnia. No może zdarzy się, że nie będzie każdego, ale staram się to, kochani, robić w miarę systematycznie. Patrzę tutaj, czy udostępniłam już w wielu grupach. Udostępniłam. Kochani, udostępniamy i działamy. Dziś dla każdego znaku zodiaku przesłanko na ten dzień, karty anielskie. No zobaczmy, jaka jest ta energetyka dnia. Ja zobaczę, czy jeszcze mam tutaj karty Kipera, z którymi ostatnio wróżyłam. No i nie mam dzisiaj. Cześć René. Zaraz przyniosę karty Kipera też. I kochani, nowa opcja. Tutaj możecie wspierać ten kanał. <clears throat> Karta rady dla Was za 7,99, a więc będziecie mogli sobie tutaj zrobić wsparcie karty rady za 7,99. Chyba tak jest. Za 25 zł jest pytanko. Dla Was tu, dla moich fanów na YouTube macie najtaniej. Macie rytuały białej magii, które możecie wykupić za 399 zł. Rytuał jednodniowy. Rytuały, świece dzisiaj kupuję na nadchodzącą pełnię. No i tutaj macie jeszcze pół godzinki rozmowy, wykupując ten rytuał przez wspieranie na YouTube, plus macie pół godzinki rozmowy, palę świecę rytualną. Tu akurat dzisiaj palę taką złotą, Piękną świecę, ona się tutaj nam będzie paliła. No i niech się nam tam dzieje, kochani. Dzisiaj karta dnia. Karta dnia, zaczynajmy. Zacznijmy od baranów. To jest Baby of the Zodiac, tak zwane, czyli tutaj dziecko Zodiaku. I patrzymy, co czeka dzisiaj barany w miłości. Zobaczmy. Zamożna panna, a więc zobaczcie, tutaj albo kobieta, która ogląda to baranek jest taką solidną firmą i tutaj będzie dbała o siebie, będzie taka dosłownie zamożna panna, a jeżeli jesteś mężczyzną baranem, to będziesz kontaktował się, czy będziesz myślał o jakiejś kobiecie, która jest na stanowisku, zamożna, ma pieniądze i ma koty. Zobaczcie, to taka trochę ja, ta zamożna panna <laughs> siedząca. I ta kobieta będzie dzisiaj ważna dla tego mężczyzny. Zobaczmy jeszcze Lenormand, czy dla kobiety będzie ona czuła się dla siebie ważna dzisiejszego dnia, ta baranica. No zobaczmy, tu jest ta pokazana sytuacja, że jest jakaś relacja karmiczna. Ten krzyż mówi nam o relacji karmicznej. Statek mówi o oddaleniu i o tej karmie, która gdzieś się tam może przedłużać. Mogą być rozmyślania na temat trudnego związku, które mają barany z oddali. No zobaczmy, co jeszcze tarocik nam dopowie tutaj na baranki, jeżeli chodzi o miłość. No może być jakaś kłótnia. Może być tutaj kłótnia, ale też możliwość spotkania i lawirowanie między dwoma opcjami. No i pokazują mi karty, że baranki mogą być zmęczone pracą, a więc ta praca będzie odbijała się negatywnie na ich życiu prywatnym. Nie wiem, czy są tu baranki i proszę, kochani, o udostępnienia. Udostępnijcie ten live'ik. Ja tutaj układam karty tarota, bo mi się pomiksowały. Kochani, barany są no, takimi wojownikami, wojowniczkami. Barany są bardzo znakiem ognia, taki ogień dosłownie, a więc tu kieruje nimi ogień i dlatego czasami się zapalają, szybko odpalają, są trochę zmienne, trochę takie walczące, działające, mają skłonności czasami do nałogów, <laughs> bywa i tak. No i zobaczmy zaraz, co tutaj będzie czekało baranki w pracy dzisiaj. Tak, ta praca mi tu wychodzi już nawet w miłości, a więc pewnie dużo pracy mają barany i są przemęczone tą pracą. Zaraz to zweryfikujemy. Zobaczmy, praca dla baranków, kochani, i zapraszam. Możecie wykorzystać tu, wpłacając te 24, chyba 25 zł. Macie pytanko. Pytanie trzeba do mnie napisać na Messenger czy WhatsApp. I ja odpisuję, czy nagrywam wiadomość. I zobaczmy baraneczki moje, proszę udostępniajcie. Barany w praca.
W pracy skupiają się na sobie i jakieś troski, nieprzyjemności. Liczą, że się sytuacja poprawi, ale jest tak se. Jest tak sobie w tej pracy i mogą mieć przemęczenie. Bardziej myślą tu w pracy o romansiku, o jakimś <clears throat> wyjeździe, o rozegraniu jakichś spraw, tak? O podwyżce w pracy. No tutaj różne myśli mogą przechodzić w pracy baranowi, pani baran czy panu baranowi i tu jest zalecany odpoczynek i pokazuje mi się, że barany mogą podróżować dużo z pracy albo gdzieś jakiś wyjazd może je szykować. A więc to mi się pokazuje. I na co baranki mają liczyć tu na zdrowie? Zdrowie dla baranów. Coś ukrytego. Żołądek. Żołądek, kręgosłup też mi się pokazuje bardzo mocno. Kręgosłup tu, kręgosłup, żołądek mi się pokazuje u baranów, kochani, bardzo mocno. I zapraszam, kochani moi, udostępnijcie tą transmisję, no i działamy dalej. Kto tutaj, a jeszcze przesłanko anielskie dla baranków, a czemu nie? Jak już tutaj jesteśmy. Przesłanko. Zwierzę mocy. Twój zwierzęcy przewodnik duchowy jest Twoim obrońcą, pomaga Ci w tej sytuacji. Piękne przesłaneczko. No i baraneczki moje kochane, idziemy dalej. Po barankach mamy byka. Byk miłość, 3 karty. No tutaj będzie taka, i mężczyźni i kobiety będą się zastanawiali, czego chcą. Będą się zastanawiali, czy to, co było w relacji, jest korzystne. Być może trzeba tutaj troszeczkę więcej namiętności. Pani Anetko, proszę bardzo i proszę udostępnić na Facebooku, skopiować link, chociaż tyle. Kochani, byczki będą się zastanawiały, mężczyźni zastanawiali się, jak przejść z jednego etapu życia w drugi, a kobiety będą się zastanawiały, czy ten partner, z którym są, to jest ten odpowiedni. Byczki, zobaczmy dalej. No, będą patrzyły na zmianę, bo czują się trochę źle, uwięzione w tym domu. Będą liczyły na zmianę sytuacji, czy zmianę ewentualnego partnera, no bo tutaj byczki nie do końca mi się czują się troszeczkę jak w więzieniu, w celi. No i tutaj przechodzą znowu, jest ten pomost, a tu jest śmierć, czyli zmiany, zmiany, zmiany u byka. Jeszcze raz zmiany, transformacja u byka, to jest na miłość, na finanse. Finansowo jest okres przejściowo trudny, bo mi się pokazuje, że mogą być problemy urzędowe, mogą być jakieś trudności, może być tak, że mają trochę byki dołek, zmienne nastroje i jakaś blokada u byka mi się na kasę pokazuje. To przynajmniej na dzisiaj ta energia. Mogą czuć się zdołowane byczki. Patrzmy dalej, byczki.
Na zdrowie, na co mają uważać? Bezsenność, serce, bezsenność, plus odpocznij, zwolnij byku. Poleż, posiedź w domu na tyłku, żeby nic Ci się po prostu takiego złego nie działo, tak? A więc byczki moje, tak to wygląda i proszę o udostępnienia. Ja też sama tutaj udostępnię ten live'ik. Chwileczka przerwy. Kochani, były już nasze baranki i były byczki. Zaraz będą bliźnięta. I proszę o udostępnienia. Zaraz tutaj nagramy bliźniaczki, bliźnięta na dzisiaj. Energetyka dnia dzisiejszego. Zobaczmy, co mi się tu pojawi. No zobaczmy. Zaraz, kochani, tutaj tylko udostępnię na Facebooku, żeby nas było więcej. Kochani, proszę o udostępnienia. Kochani, zapraszam na prywatne konsultacje. Pytacie się, dlaczego u mnie jest tak drogo czasami. Dlatego, że, kochani, ja mam bardzo dużo konsultacji i nie tylko konsultuję. Posłuchajcie, ja robię rytuały białej magii i macie rytuał w promocji za 400 zł, macie pół godziny rozmowy, skrypt runiczny. Naprawdę, porównując do innych ezoteryków, a ja już od 10 lat wróżę w TVN, to nie jest to naprawdę dużo. Dla jednych dużo, dla drugich mało. Ja za świece rytualne, te duże, możecie zobaczyć zresztą na zdjęciach czy na nagraniach. Ja palę prawie te świece i one kosztują od 70 do 100 zł na jeden dzień. A więc ja nie robię rytuałów za 5 zł, 10 zł, bo ja nie robię podgrzewaczami rytuałów i nie robię rytuałów nawet za 100 zł, bo mnie sama świeca rytualna tyle kosztuje i dlatego te rytuały są tak skuteczne. Dlatego mam klientów od lat, którzy wracają, którzy płacą te pieniądze, bo wiedzą, że ta intencja będzie zrobiona. I powiem Wam, że u mnie rytuał jednodniowy jest teraz w promocji do końca kwietnia za 400 zł z półgodzinną rozmową i ze skryptem runicznym. A wiem, że są osoby, które, kochani, no może mają taniej, ale zastanówcie się, czy taniej to skuteczniej. Wydacie te 100-200 zł i nic się nie stanie. I ja na przykład miałam raz panią, która wydała na ten największy rytuał, który teraz też jest w promocji, ale już nie będzie w promocji. Ten najdłuższy rytuał tak naprawdę nigdy go prawie nie mam w promocji, bo 30 dni robienia rytuału to jest prawie 3000 za świecę, on kosztuje 4400.
I pani czekała na sprzedaż domu 3 lata po zrobieniu rytuału. W ogóle jak zaczęłyśmy już palić ten rytuał, po 2 tygodniach sprzedała dom, który stał 3 lata, marniał i nie miała z tego pieniędzy. A więc zastanówcie się, czasami warto wydać te pieniądze. Potem aż miała pretensje, że za szybko się <laughs> sprzedał. Kochani, to nie jest tak, że ja tutaj cuda na kiju robię, ale jeżeli się pracuje, jeżeli ja faktycznie się nad tym skupiam, czy dzieją się cuda, tylko pamiętajcie, to nie jest tak, że ja zapalę podgrzewacz, czy ktoś tam Wam powie formułkę, to się stanie. Ja korzystam z run, ze świec, przygotowuję specjalne olejki do namaszczenia co miesiąc z różnych ziół, z różnych olejków eterycznych, które nawet do zrobienia tych olejków ja wydaję ponad 400 zł na miesiąc, bo są 3 olejki: miłość, finanse i oczyszczenia. Na zdrowie, szczerze mówiąc, nie korzystam z jakichś specjalistycznych olejków. Można oczywiście, ale ja akurat tego nie robię. A więc, kochani, no, mówię tak, jak jest, tak? Przechodząc dalej, przechodzimy teraz do bliźniaków i tłumaczę Wam, nie ma nic za darmo. Wróżka Ci zrobi pytanko za darmo, a potem Ty stracisz pieniądze. Albo stracisz najgorzej zdrowie, albo jak wróżka ma raka, a wróży Ci gratis, no to <laughs> możesz i Ty nabawić się tego raka. Uważajcie. To jest zawsze energia za energię. Idziemy dalej. Ło, karty lecą aż mi. Och, bliźniaki. Chyba będzie ciężki dzień dla Was, bliźniątka. Zaraz tutaj aż mi karty poleciały. Matko jedyna. Nawet mi w programach tak karty nie lecą jak tutaj z Wami. I kochani, zapraszam. Możecie nawet tu zadawać, wpłacając 25 zł. Na tych live'ikach mogę odpowiedzieć, jeżeli dostanę potwierdzenie od wpłacającego i widzę, że to jest ta osoba wspierająca, czy jeżeli ktoś będzie chciał kartę rady wyjątkowo dla siebie, to może zapłacić i ją dostać. 8 zł chyba, czy 7,99. Tu wprowadziłam to dla Was na wspierający, jest taka zakładka i możecie to robić. Kochani, <clears throat> bliźniaczki, miłość dziś. Bliźniaki będą czuły się kimś oczarowane, ale bliźniaki też zadbają o siebie. Mężczyźni, kobiety zadbają o swój wygląd, bo tu jest karta upiększania się. Bliźniaki, miło spędzony czas z partnerem, z partnerką. No i tutaj będą przeżywały jeszcze jakiś dylemat z przeszłości. Mogą gdzieś bliźniaki dzisiaj wracać do przeszłości, ale nie ma to co tam wracać. Warto, bliźniątka moje, to zamknąć, iść dalej. No i kochani, co tutaj dla bliźniaków wróżki? Jesteś mocno powiązany z wróżkami, a Twój cel życiowy łączy się z pomaganiem matce naturze. A więc bliźniaki, tu dla Was przesłaneczko.
No i raczki, jak mój tata, tato Józef był raczek. Tygrysek tutaj leży koło mnie i chce, żeby go miziać. Raczek, raczki, miłość, raczki. Raczki, miłość, kochani, raki, miłość. O, tutaj dzisiaj będzie spokojnie, domowo, w zaciszu dobowym, w pieleszach, odpoczynek, zwolnienie. Pokazuje mi się, że mężczyzna będzie tutaj taki wspierający dla tej kobiety, taki troszeczkę nawet jak terapeuta, jeżeli panie oglądają raki, a jeżeli jest to pan rak, który to ogląda, będzie czuł taką potrzebę pomocy, wsparcia partnerki czy koleżanki, przyjaciółki, kogoś, kogo ma gdzieś tam w sercu. Po raczkach mamy lwy, króle lwy. Zobaczmy, co dzisiaj uczuciowo będą odczuwały. Kochani, szczęśliwe zakończenie w miłości dla lwów, a więc dzisiaj radość, a więc może się spotkają z ukochaną. Jeżeli mają partnerkę czy partnera, lwy będą się czuły spełnione, kochane, ale też mogą wieczorem mieć sytuację takich zmiennych nastroi. No, lwy tak czasami mają. I tutaj dobra szansa na wygranie, czy w miłości, czy w tym, co zaplanujecie dzisiaj, szczególnie o pracę tutaj chodzi. Dlaczego? Dlatego, że jest taka dobra perspektywa na tą pracę dzisiaj, ale też pokazuje mi się, że dziś bardziej lwy się zajmą miłością niż pracą i dzieckiem, czy dziećmi, czy rodziną. I tutaj lwy, skupcie się dzisiaj bardziej na rodzinie niż na pracy i przesłanko, kochani, na przesłanko dnia na co? Na zdrówko. No, dbajcie o oczy, ale wyjdźcie na słońce. Zobaczcie, lwy, to jest wasz, w ogóle słońce to jest wasz symbol, tak? Król lew, słoneczko. Wy oświetlacie drogę, a więc moje lwy kochane, działajcie, działajcie, a będzie wam to dzisiaj dane. Panny, kochani, zobaczmy te panienki i proszę o udostępnienia. Ja sama zaraz tu udostępnię. Panny znak ziemi, kochani, panny znak ziemi. No, często to taki trudny znak zodiaku dla mnie. Dlaczego? Dlatego, że są takie troszeczkę, no, z jednej strony mają dużo zalet, ale z drugiej strony mają sporo wad, dlatego że panny są takie aż skostniałe, mają takie swoje schematy, idą tym schematem, troszeczkę takie oporne na nowości, ale z drugiej strony solidna firma, no zawsze coś za coś, tak? Zawsze jest coś za coś, kochani. I no, każdy, kochani, jest jaki jest.
Dobrze, zaraz tutaj idziemy, tylko chcę udostępnić, bo widzę, że mi się tutaj nie udostępniło. Ja czekam, aż Wy też to udostępnicie. O, i tutaj się widzę, że nie da się opublikować. No pięknie po prostu. Pięknie, pięknie. Nie dało się opublikować, ale już publikujemy i idziemy dalej. Kochani, ważne jest to, żeby w tej miłości, jeżeli chodzi o no tutaj te pytanka na miłość, zastanowić się, czego Wy potrzebujecie, tak? A więc tu dla panienek troski, nieprzyjemności, smutek dzisiaj będą, zapijały będą panienki, będą miały ochotę na romans i kobiety, i mężczyźni, panny, ale będą płakały nad przeszłością. Niestety. Niestety i wycofane będą dzisiaj. Często panny faktycznie się gdzieś tam wycofują i dlatego Wam mówię, że tutaj często w miłości określcie sobie, czego chcecie, bo często zauważyłam, że nawet panna sama nie wie, czego chce, a to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, czego się oczekuje, czego się chce, bo tak naprawdę, kochani, to jest ważne, żeby faktycznie gdzieś się zastanowić, czy oczekujesz relacji, jakiej relacji oczekujesz, czy chcesz kogoś na stałe, czy na chwilę, co możesz dać, tak? Panny w pracy dzisiaj no, mogą czuć się źle, bo czują się ogólnie jako wycofane. Pokazał mi się pustelnik. W pracy, w miłości dzisiaj tak sobie, mimo że będą czuły się w pracy stabilnie, bo nie mają zagrożenia, ale mogą czuć się gorzej. Dzisiaj mogą leżeć, mogą się tak sobie czuć, tak? Kochani, miłość, finanse, zdrowie. W zdrowiu odpoczynek. Zobaczcie, znowu tu trumna, tu trumna, czyli odpoczywajcie. Dziś panny powinny zwolnić, odpocząć, wyspać się, bo będą czuły się gorzej. Po panienkach mamy wagi. Kochani, i proszę udostępnienia. Przynajmniej tyle zróbcie, kochani. Jak macie pytanka, macie tą opcję wspierające. Możecie zawsze tutaj pytanka zadać. Waga będzie się zajmowała pracą dzisiaj, nie miłością. Zobaczcie, jest tak zajęta waga pracą, że nawet nie myśli o miłości. A w pracy troski, nieprzyjemności, dlatego waga będzie myślała o, zamiast o miłości, waga będzie myślała o pracy. Tutaj mi się pokazuje, że ma jakieś problemy w pracy waga. No i w zdrowiu odpocznij, zwolnij, ale szukaj też rozwiązania i uważaj na kręgosłup wago, bo pokazał mi się dziś, że może pobolewać kręgosłup. Po wadze mamy skorpiony, czyli mój znak zodiaku. No zobaczmy, co tu skorpionków czeka.
Wyjść na słońce, już byłam, ale jeszcze raz pójdę. Wyjdź na spacer, znowu mi tu karty krzyczą i spotkaj się z przyjacielem. Miłe, albo porozmawiaj z przyjacielem w miłości. No, tu pokazuje mi się możliwość spotkanka. Czekasz na spotkanko, ale ten mężczyzna, który tutaj, czy kobieta, jeżeli jesteś mężczyzną, skorpionem, on chce przyjść, ale nie ma planów poważnych, takie bardziej romansowe, ale może się przetransformować to nawet w miłość. Od takiego romansiku w miłość, tak? Kochani, co dalej? Miłość, finanse dla skorpionka dzisiaj. No zobaczmy te finanse dla skorpionków. Dzisiaj będą siedziały w domu, zajmowały się skorpiony domem. Będą miały nadzieję, że się polepszy sytuacja i że będzie dobrze. I faktycznie może skorpionek jakiegoś tutaj znaleźć, no coś może znaleźć jakiegoś klienta czy nowego kontrahenta. Tu jakaś mi się kładzie umowa, ale też załatwianie spraw urzędowych. No i też tutaj może czuć, trzeba zrobić dobry plan działania, skorpionie, żeby Twoje plany się udały. Kochani, idziemy dalej. Po skorpionie mamy strzelce, na dzisiaj energetyka. Problemy chwilowe w związku, ale może być też seks, bo karta krótkotrwała tutaj krótkotrwała choroba w kiperze to jest karta seksu, namiętności, ale też krótkotrwałych problemów, które miną. Miłość, w finansach dużo pracy. Dużo pracy będą odlatywały strzelce w pracę. No i w zdrowiu, co dzisiaj doskwiera układ krążenia, jakieś choroby sprzed lat, nerwy, stres, kręgosłup, na to uważać strzelce. No i przechodzimy dalej, kochani, bo chcę tutaj po energetyce dnia nagrać jeszcze przesłanko na maj dla byka, które się nie nagrało. Zobaczmy teraz po strzelcach mamy koziorożce, miłość dzisiaj, miłość. Koziorożec liczy na jakieś romantyczne spotkanie w pracy, troski, nieprzyjemności, problemy. <clears throat> No i zobaczmy, co tutaj jeszcze w miłości. Radość, spotkanko, tutaj zakłada maski troszeczkę koziorożec, a powinien pokazać siebie tak naprawdę. A w zdrowiu nerki, ręce, nogi, stawy. Uważajcie, koziorożce, bo wy macie zawsze problem z tymi stawami, z rękami, nogami, bo koziołki fikają i zawsze te znaki ziemskie, szczególnie koziorożce, mają właśnie takie problemy. Kochani moi, przechodzę dalej. Zobaczmy, po koziorożcu mamy jeszcze wodnika. Zobaczmy miłość wodnik. O, tu jesteś ty jako kobieta. Wodniku, zajmij się sobą, pokochaj siebie, a mężczyzna ma zająć się swoją kobietą. Pracę, zabawa, nieodpowiedzialność. Dziś wodniki przebimbają dzień, dosłownie.
I uważajcie w pracy na osobę, która może Wam zaszkodzić. Niestety to mi się kładzie. Małe bóle głowy mogą być, zamartwiają się te wodniki, za dużo myślą. Za dużo myślą te wodniczki i mogą się za dużo dzisiaj zamartwiać. Kochani, ostatni znak zodiaku na dzisiaj rybki, rybeczki moje. <clears throat> Lecimy, lecimy, bo już prawie pół godziny tu gadam. Rybki w miłości będą planowały, co zrobić dalej, czy odejść, czy iść dalej, czy zakończyć jakąś sytuację, czy przetransformować w związku, w miłości. W finansach nadzieja na lepsze pieniądze, na zmianę, na zyski. Ryby będą liczyły na zyski, na to, żeby zarabiać lepiej, więcej. Tu od pieniądze, od jakiejś zamożnej kobiety przyjdą. No i w zdrowiu zobaczmy, rybeczki moje, rybeczki w zdrowiu odpocząć, zwolnić, ale też pokazuje mi się zmienność emocjonalna nerki. Nerki, nie pić tyle. Rybki mają skłonności do nałogów, mogą popijać, niestety, dlatego uważajcie, rybeczki, na to. Kochani, jeżeli chodzi o tę czytankę Miłość, Finanse, Zdrowie, możecie też zamówić po prostu sobie u mnie pytanko i tutaj macie fajne opcje, 4 pytanka 99 zł, jedno pytanie 25 zł. Macie też opcję rytuałów tutaj, oczywiście też możecie kontaktować się przez Facebook, przez WhatsApp. Zapraszam na rytuały Białej Magii. Dziś kupuję ostatnie zamówienia, zbieram na rytuały jutrzejsze. No i zamawiam świece, kochani. Dzisiaj jadę po świece. Rytuały robię właśnie z dzisiejszej nocy na jutro, dlatego że pełnia jest 27, czyli jutro. Ale z tej nocy takiej właśnie w nocy dziś będę robiła i jutro też, dlatego że ta energia pełni jest 3 dni przed i 3 dni po. Kochani, jeżeli macie jakieś tutaj pytaneczka takie ogólne, zapraszam, bo widzę, że tu jest jakiś top chat. Top chat, a tutaj pan Włodek mówi, że wywala. Uśpiłam pieska, <laughs> usnął, słuchając mnie, cudownie. Kochani moi, cieszę się, że tutaj rozrasta nam się ten kanał YouTube. Zapraszam na tę czytanka. Zapraszam i do zobaczenia wkrótce, a za chwilę nagrywam tutaj na kanale dla byczków przesłanko i jeszcze jeden znaki zodiaku mi zostały, ale na razie nagram tylko byczka na maj, bo mi się nie nagrał we wcześniejszym przesłanku i zostały nam jeszcze chyba bliźnięta. Bliźnięta nam zostały i jeszcze jakieś dwa znaki zodiaku. Postaram się to dzisiaj Wam nagrać. Dziękuję Wam i do zobaczenia za chwilę na nagraniu.